Siemanko, siemanko. Witam was w następnym odcinku z B S A. Dzisiaj się zagramy Frankiem, bo jest fajna w sumie mapa, a dawno Frankiem w ogóle nie grałem. Mm. Wy też nie lubicie tych czaszek? Napiszcie w komentarzu. A my niszczymy kolejnego Power Cubesa. Tak. One Edgarus. Nienawidzę tych Edgarów. Ciekawe, czy się uda nam buga zrobić. Patrz, udało się, ale to chyba nie zadaje obrażeń. Oh, shit. Biorę to pod F-kę ogólnie, widzowie. Kurde, to szybko. O nie, ja tego gadżetu w ogóle nie będę używał, bo wtedy ją do siebie przyciągnę. Została. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. A ja już będę miał ją na blisko. Na blisko to chyba ten gadżet użyję, ale to chyba nie podziała na nią. Fuck. Nie. Edgarus nie może skakać na tą Piper. Ona ma tego rozpieprzonego ulta. Oj, sorry, że się nie odzywam, tak? Nie, ulta to chyba nie używam. Fuck! Czemu nie jest... No i czemu się gadżet nie użył? A ta szelka se zrobiła tej, tej. No nie, Piper Fantastico.
He wins the race. <laughs> No rest for the wicked.
jedenastej, więc naprawdę bardzo fajnie.
Oh, Gale, you silly sausage.
Gadżet Rosy, nie? Ten, co ty tak krzaki prześwietla. Fuck your fucking bitch. Znaczy tu? Och, to jest bez sensu. Ronaldo mamy. sto siedem. Jezu, zapomniałem, że ja nie jestem Frankiem.
Tell the tale.
Pom, pom. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Dziękuję, Stu. Jest top trzy już. Fucking fuck you, fuck you, fuck you.
In handy.
Jezu, ona jest jednak mocna. O, fucking. A Pedrok, my się może dogadamy, wiesz. Ty mnie zostawisz. Dobra, jednak nie.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Dobra, sprawdźmy, jak tu się ktoś będzie czaił, nie? Byronik. I po co ja się ujawniałem? Proszę skrzynkę. Wiktor, Wiktor przez V. Narka? I ogólnie sobie możecie, chociaż nie wiem, czy to mówić, możecie sobie wejść w linki od moją pierdol! Sorry. Mojego kanału. Oskar. I wejść sobie w link do Olka Anihilatora i tam możecie sobie zasubskrybować randomowy kanał se znalazłem. Ale jeden to mnie wkurzył. Jezu, wyszmazać to. Nie będziesz dostał śmieciu Power Cube'ów. Sorry, jeśli to jest Oskar z drużyny piłkarskiej. Fuck you. Fuck you. Fucking shit, fucking shit, fucking shit, fucking shit. See when we grow up. Tak, co tu mówił? Dobra, Oskar, hard. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, teamuję się. Tylko mnie nie zabijaj, tak jak... <gasps> Ty śmieciu! Chociaż nie wiem, jakie on miał zamiary. Ty śmieciu! Dziękuję, mam ostatni gadżecik. I ze star. Ma no ja pierdolę!
I'm just gonna rest here for a minute.
I sit down, man. Waiting you the stars, he loves skibidi toilet. See, he see is the end. Nie, Jackie, Jackie, spierda z mojej drogi. Drake, Drake, go away, sypie z drogi mej. Szu, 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 yo, fuck you. Ja piernie. No, Pepsi, Skibidi Kenji, najgorzej. Fuck you, nie, jeszcze spawn przy kruku, nie? Bre. Kurde, nie zginął. Pieprzony.
Już. Przecież go najeżdżają z kilku stron. Fuck you! Fuck you! Tyle ci powiem. Fuck you, fuck you, fuck you. Not believe me. Rosa. Motherfuck you, o kur... Motherfuck. Wiedziałem, że ktoś będzie. Motherfucking cow. R, F, Freddy Fazbear. L, o fuck, on ma ulta. Niemiłosierny śmieciarz. On wie. On wie o mnie. Nie, fuck you, fucking shit, fuck you. Niestety.
No rest for the wicked.
Tekst na kolejny ten, na kolejną rundę. Jak tutaj zginę. A pewnie tak będzie. Zajebano. Nie, ten ult. Polecam montażystów. Nie. Ja jestem moim montażystą. Fucking shit. Nie. Ach, fuck you, nie, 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 fucking, fucking shit, fucking shit. Strefa mnie jeszcze zjada. Ajajaj. A teraz mój tekst.
No rest for the wicked.
On zmartwychwstał, misiaczku!
Okej, nie pokazałem wam wszystkiego, ale powalczyłem troszeczkę z Colette taką. Teraz było chyba... Kur... Dobra, nie teraz. O kurwa, nie! Skibidi Kenji!
I'm just gonna rest here for a
Hmm. Rzadki, któż by się spodziewał? O ja piersanti bojki na serwie. La, skibidi dab, skibidi bir. A tym się, a tym zagramy minigierki. Tym, jaki masz numer, napisz. Okej. Dobra, oto mój numer telefonu, widzowie. cztery osiem siedem, a chuj ci w dupę. Chuj by pomyślał, że ja powiem. Dobra, podany numerek. Może szmendą se zagram. Kurde, szmendą sam.
Time to hit 'em with the old one, two.
G. Nie. Bibi. No, dajcie znać, o kurde, ale lobby. Y, czy, y, czy widzieliście, co ja tam miałem powiedzieć? Kurna, nie wiem, co miałem powiedzieć. A chuj ci w dupę.
Keep up, can come to find my way. Keep up. No kurde, czy to jest ta znów ta szelka sama? Ta sama szelka? Byronik z mitykiem. Niestety musisz się pożegnać z życiem. Niestety. Śmierć nadeszła. Fuck. Nie, nie, nie. Spierdal. Mam lagi. Lagi, lagi, lagi. Dobra. Top trzy jest. Keep up, can't defend it's my... Bibi, my bo, my bo. Nie chce mi się teraz tego dźwięku wklejać. W ogóle mi się teraz nie chce montować. <gasps> Wiem to, znam to, znam. Ja nie znam. Dziękuję bardzo. Zapraszam Was bardzo gorąco do klubu Poland Winner. Zaraz w ogóle mega świnia. No i co? Narka.